Kremiku, gdzie ty jesteś? Chodź tu do mnie już. Kremiku, kremiku. Hello, hello, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, moje kochane skarby, w kolejnym filmie. W dniu dzisiejszym wjeżdżam do was filmikiem z najlepszymi kremami do twarzy, których cena jest od 3 zł. Tak, tak, tak. Jeden krem jest totalnym klasykiem, wielokrotnie polecanym na moim kanale. Drugi kremik już jest przetestowany, kosztuje piątala i jest warty tej ceny, zdecydowanie nawet wyższej ceny. I mam multum tutaj fajnych kremów dla was, także jeżeli was taka tematyka interesuje, serdecznie was zapraszam do oglądania dalej. Jeżeli poszukujecie pewniaka, który odbudowuje barierę lipidową, działa przeciwzapalnie, łagodzi skutki atopowego zapalenia skóry, łojotokowego zapalenia skóry, działa przeciwtrądzikowo, regenerująco, naprawczo, warto wydać na ten krem 139 zł. Warto. Jest to krem dzienno-nocny, który idealnie zadziała przeciwzapalnie, przeciwtrądzikowo, intensywnie prewencyjnie, przeciwzmarszczkowo, odbudowuje barierę lipidową, trwale łagodzi zaczerwienienia i podrażnienia skóry i jest to klasyk. Teraz jego opakowanie się zmieniło, było plastikowe, teraz jest opakowanie szklane. Real Barrier Extreme Cream, koreański krem ceramidowy do odbudowy bariery lipidowej. Ceramidy, za wyjątkiem właściwości odbudowujących barierę lipidową, działają również silnie przeciwzapalnie, przeciwzmarszczkowo, regenerująco, łagodząco. Ten krem ze szczerego serca Wam polecam. Naprawdę, ja chyba nie jestem człowiekiem, ponieważ przy normalnych wiatrach ten krem Wam wystarczy na pół roku, mi ten krem starcza na miesiąc, bo ja robię sobie intensywne takie nocne ala maski z kremów do twarzy. Nakładam bardzo grubą warstwę na dzień, mam go teraz na twarzy, lekko się świecę, bo mam jeszcze dodatkowo filtr, ale wiecie, że ja efekt świecenia na swojej skórze twarzy kocham. Ten krem fantastycznie odbudowuje barierę lipidową dla każdego typu skóry, zarówno na dzień, jak i na noc. Polecam bez dwóch zdań. Następne dwa kremy, które mogę Wam zarekomendować, ja mam miniaturki 15 ml i zdecydowanie kupię pełnowymiarowe opakowania. Mimo tego, że są to kremy z tej samej kategorii, z grupy odżywianie, no to działanie mają zupełnie inne. Są to kremy marki Creamy, My Fusion i More Moringa. Prezentują się w taki oto sposób. I teraz Wam powiem tak, mamy tutaj trójeczkę, trójeczkę, odżywianie. Jeżeli chodzi o My Fusion, to po jego zastosowaniu skóra rano jest taka natychmiast rozświetlona, rozpromieniona, koloryt skóry jest wyrównany, skóra jest fantastycznie nawilżona, wygładzona. Obydwa kremy pozostawiają tłustą powłoczkę ochronną na skórze. To są tłuścioszki. Także od razu ostrzeżenie. Ten krem tak fajnie właśnie zastosowany na noc powoduje to, że rano skóra jest taka naprawdę wyrównana, jeżeli chodzi o kolory, to rozświetlona, rozjaśniona, fajnie nawodniona, nawilżona. A odnośnie tego kremu My More Moringa, to tutaj nie mamy efektu rozświetlenia, rozpromienienia i wyrównania kolorytu skóry, ale za to mamy fenomenalne ukojenie, nawilżenie i ta skóra jest taka Rozpulchniona, taka jędrniejsza, elastyczniejsza. Zdecydowanie, ale tutaj nie ma efektu wyrównania kolorytu skóry twarzy rano. Ja te kremiki z Creamy stosuję w nocnej pielęgnacji, ponieważ to są tłuściochy, tłuściochy, ale zdecydowanie dla skór dojrzałych i bardzo suchych ze szczerego serca mogę polecić. Następne kremy do twarzy, które tutaj mogę Wam zarekomendować w przypadku skóry tłustej, problematycznej, trądzikowej, odwodnionej, ale lekko odwodnionej, ponieważ jest to krem leciutko nawilżający, bardzo lekki, który kosztuje do 30 zł, jak dobrze pamiętam, w Kontigo. Chyba tak, chyba tak. Jest to Watermellow krem do twarzy arbuzowy. Prezentuje się w taki oto sposób. I jest to bardzo, bardzo, ale to przebardzo lekki krem, który momentalnie się w skórę wchłania, nie pozostawia żadnej tłustej warstwy, leciutko nawilża, reguluje funkcjonowanie gruczołów łojowych. Leciutki kremik pod makijaż na dzień. Na noc on dla mnie nie jest wystarczający, na dzień, jeżeli jeszcze nałożę na niego filtr, jak najbardziej, ale jeżeli są takie dni, że jestem w domu, nie nakładam filtru, to ten krem by mi nie wystarczył, bo on jest dla mnie za lekki, ale jeżeli na niego położę jeszcze filtr, jest ok. Krem kosztuje do 40 zł dla każdego typu skóry na dzień pod makijaż odpowiedni. Zdecydowanie. Krem, który będzie odpowiedni dla skóry tłustej, problematycznej, trądzikowej, możecie go kupić w drogerii Hebe. Jest to oczywiście Polar White Birch, Bereza Siberica Moisturizing Face Cream Gel. Preparat prezentuje się w taki oto sposób. Konsystencja wodna, ale tego produktu należy na skórę nałożyć bardzo, bardzo mało. Dlaczego? Ponieważ jeżeli nałożycie go za dużo, wasza skóra jest bardzo lepka. Ona się klei. Jest bardzo lepka, a w upały lepkość na twarzy, no to równa się katastrofa. Dlatego zdecydowanie rekomenduję Wam tak szczerze pół tego opuszka palca, taką ilość nałożyć tego kremu na skórę twarzy i wtedy skóra jest nawilżona, rozświetlona, rozpromieniona, również ulega normalizacji funkcjonowania gruczołów łojowych. Ten krem jest idealny dla skór tłustych, problematycznych, jako taki z tańszych kremów, jak najbardziej polecam, w Hebe dostępny. Jeżeli poszukujecie takiego kremu intensywnie nawilżającego, ale który nie robi jakiegoś spektakularnego wow, działa prewencyjnie przeciwzmarszczkowo, działa nawilżająco, ale nic poza tym, to możecie w Hebe również zakupić krem Mon Spa marki Yope z bakuchiolem. Krem prezentuje się w taki oto sposób. On kosztuje 119 zł, ja go kupiłem za stówkę. To jest krem na noc, który zapewnia mojej skórze, mogę tak powiedzieć, dostateczne nawilżenie. Nie jest to nawilżenie wzorowe na szóstkę, jest to nawilżenie na trójkę, ale ja jestem z tego nawilżenia zadowolony. Ponieważ moja skóra rano nie jest odwodniona, nie jest niezadowolona, że za mało konkretną pielęgnację na noc jej zaserwowałem. Moja skóra jest zadowolona rano. Także jak najbardziej ten krem jest takim kremem nawilżająco-prewencyjnym, przeciwzmarszczkowym.
Ale to jest taki klasyk. To jest taki klasyk. To jest krem taki bez efektu wow. Bez efektu wow. Ale jeżeli poszukujecie dobrego kremu takiego prewencyjnego, przeciwzmarszczkowego, z troszeczkę selektywnych marek, no to Yopa z Hebe polecam bez dwóch zdań. Następny produkt, który rekomenduję, jest to krem z filtrem. Jeżeli stosujecie niskie stężenia kwasów, bardzo niskie, to jak najbardziej to ten krem na dzień Wam wystarczy z SPF 20, ale jeżeli stosujecie wysokie stężenia kwasów, no to SPF 50, a jeżeli stosujecie niskie stężenia, to w dziennej pielęgnacji ten krem Wam zastąpi i krem lekki nawilżający, i krem z filtrem. Jest to również Natura Siberica Blueberry SPF 20 Cream. Krem bardzo lekki, który pełni funkcję kremu nawilżającego na dzień i lekkiego filtra. Jak najbardziej sprawdzi się przy każdym typie skóry. Ze szczerego serca rekomenduję. Następny kosmetyk, który mogę Wam zarekomendować, no to typowy klasyk, on kosztuje 3 zł czy 4 w Rossmannie Isana brzoskwiniowa. Krem nawilżający, taki tłuścioszek, zamiennik śmieciowego kremu Nivea, który jest testowany na zwierzętach. Tłuścioch, który nawilża, regeneruje, odbudowuje barierę lipidową. Bez dwóch zdań, tylko tyle mam do powiedzenia. Fajny kremik za 4 zł w Rossmannie. Następny kosmetyk, który chcę Wam zarekomendować, on kosztuje teraz, wczoraj byłem w Kauflandzie i była na niego promka, 5 zł kosztuje. On chyba kosztuje regularnie 11 albo 10, a teraz jest promka i on kosztuje 5 zł. Jest to krem do twarzy i do ciała i jest to krem nawilżający. Po prostu nawilżający. Są dwie wersje, lekka konsystencja i ciężka konsystencja. Ja tą lżejszą jeszcze nie rozpocząłem używać tej lżejszej, więc jeszcze na jej temat nie mam zdania, ale tą rozpocząłem używać i jak najbardziej mogę Wam opowiedzieć. Bevola. Jest to dokładnie producent nazywa, już Wam mówię. Bogaty krem do twarzy i ciała do skóry suchej. Jest to krem bogaty, ale w przypadku dziennej pielęgnacji, nawet przy mojej suchej skórze, on się nie sprawdza. On się sprawdza w nocnej pielęgnacji, on się fajnie sprawdzi po zabiegach w celu ukojenia skóry, przyspieszenia regeneracji, odbudowy bariery lipidowej po kwasach o wysokim stężeniu, do nocnej pielęgnacji dla skór bardzo suchych, odwodnionych, atopowych jak najbardziej. Ale w dziennej pielęgnacji zdecydowanie nic na nim dobrze wyglądać nie będzie, nawet podkład. Teraz kosztuje w Kauflandzie, nie wiem czy teraz w sumie, bo no wczoraj kosztował 5 zł w Kauflandzie, no ale nawet jeżeli on kosztuje już cenę regularną, czyli tam dyszkę czy 11, krem jest warty tych pieniędzy. Zdecydowanie nawilża, odbudowuje barierę lipidową, regeneruje skórę, ale tutaj nie mamy takich intensywnych, specjalistycznych składników o prewencji anti-aging czy rozświetlaniu skóry. Fantastyczny krem pozabiegowy, jeżeli jesteście po dermapenie, po mezoterapii igłowej, mikroigłowej, czy jesteście po kwasach, po mikrodermabrazji, po retixce, po laserach. Fenomen pielęgnacyjny z apteki, który kosztuje do 40 zł, 35 zł kosztuje 50 czy 40, a 100 ml kosztuje około 50 zł. Cicavit Plus Cream SVR.
Krem prezentuje się w taki oto sposób. Jest to krem tłusty, treściwy, ale o właściwościach przeciwgrzybicznych, przeciwzapalnych, przeciwbakteryjnych, silnie regenerujących, przeciwświądowych. On również łagodzi skutki alergiczne. Czyli jeżeli Was wysypało coś w wyniku alergii, dostaliście uczulenia, on to fantastycznie łagodzi, przyspiesza znikanie, regeneruje skórę. Po zabiegach działa przeciwświądowo, pieczenie skóry jest maksymalnie zminimalizowane, zaczerwienienie momentalnie znika, a skóra jest fantastycznie nawilżona. Także jak najbardziej fantastyczny krem pozabiegowy. I ten Real Barrier Extreme Cream, czyli ten pierwszy krem, który Wam pokazywałem, to są dwa idealne kremy pozabiegowe. Zdecydowanie, ze szczerego serca polecam. I ostatni kremik do twarzy, który mogę Wam polecić, jeżeli kochacie efekty rozświetlenia skóry, rozpromienienia, ale kochacie takie glow. Kochacie glow, że wasza skóra jest taka świetlista, rozjaśniona, rozpromieniona, niczym troszeczkę jak efekt po lekkim rozświetlaczu. Nie polecę tego kremu dla skóry tłustej, problematycznej, trądzikowej, dla skóry, której brakuje blasku zdecydowanie, dla skóry normalnej i dla skóry suchej. Do dziennej pielęgnacji albo nawet jako baza pod makijaż. Jest to Faceboom Superstar, krem do twarzy i pod oczy, nawilżająco rozświetlający w Rossmannie do 30 zł. Krem fantastycznie nawilża, nie wiem, czy to będzie widać, ale on pozostawia taki efekt lekkiej tafli, jak po rozświetlaczu takim lekkim na twarzy. Zaraz wam to pokażę. Ciekawe, czy mi to kamera zaobrazuje. Bo ja już tą tafelkę tutaj widzę i ja nie wiem... Zaraz zrobimy tak. Tutaj mam rękę z tym kremem, a tutaj mam rękę bez tego kremu. Jest różnica. Tutaj skóra się bardziej błyszczy. I to jest taki efekt, jakbyśmy nałożyli taki subtelny rozświetlacz, ale jednocześnie bardzo mocno nawilżający krem. Także jak najbardziej zapach przecudowny, nuty kokosowe się uwalniają. Nuty kokosowe. <laughs> Dobra, to będzie poza kamerą. <clears throat> Przegenialny krem do twarzy dla skór suchych, odwodnionych, normalnych, którym brakuje blasku. Bez dwóch zdań. Także moje kochane skarbki, na dzisiaj to tyle. Skuteczne kremy do twarzy. Jeżeli Wam się materiał podobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie proszę w komentarzach, czy któryś z tych kremów znacie. Jeżeli tak, to chętnie poczytam Wasze opinie na temat tych produktów. Także trzymajcie się ciepło, do następnego. Hej!